Pewnego dnia stary chiński mędrzec Laozi spotkał młodego ucznia, który był zrozpaczony, ponieważ jego życie zaczynało się walić i rozpadać. Stracił pracę, miał kłopoty finansowe, jego zdrowie też szwankowało. I uczeń go zapytał: mistrzu, dlaczego życie jest tak niesprawiedliwe? Dlaczego ciągle spotykają mnie same trudności? I Laozi, zamiast odpowiedzieć, wziął do ręki kawałek bambusa i zaczął go wyginać. I ten bambus uginał się, ale się nie łamał. I w końcu mędrzec powiedział: widzisz, bambus jest silny, bo jest elastyczny. Kiedy wieje silny wiatr, on nie przeciwstawia mu się, tylko poddaje się i tańczy razem z nim. Ale gdy burza mija, wraca do swojej formy pierwotnej, jeszcze silniejszy niż wcześniej. Morał tej historii jest prosty. Elastyczność, akceptacja i wiara w to, że każda sytuacja jest dla nas lekcją, pozwala nam przetrwać nawet najtrudniejsze burze i wzrastać dzięki nim. Ja mam teraz właśnie dokładnie taką lekcję, gdzie wszechświat odciął mnie od mojej pracy fizycznej, tak jakby po prostu powiedział mi: zatrzymaj się, zwolnij, popatrz głębiej. To jest taka sytuacja, w której naprawdę mogłabym się załamać. Mała stabilność, dużo niepewności, ale ja wybieram inną ścieżkę. Wierzę, że wszystko dzieje się po coś, wszystko dzieje się z jakiegoś powodu i że życie nie rzuca mi tych przeszkód, tylko rzuca mi wskazówki, które mogę wykorzystać. Całe moje szczęście wynika też z tego, że wierzę w Boga, w siłę wyższą, w źródło, w nieskończoną inteligencję, która po prostu prowadzi mnie dokładnie tam, gdzie mam być. Mam wspaniałą rodzinę, cudownych przyjaciół, ludzi, którzy naprawdę mnie wspierają i ja naprawdę czuję, że ten czas, w którym nie mogę chodzić przez 3 miesiące, gdzie moja praca jest normalnie fizyczna aktualnie, jest po prostu czasem nauki dla mnie. I zamiast wpadać w lęk, ja po prostu wykorzystuję ten moment, wykorzystuję go na planowanie, budowanie mojej przyszłości. Czas płynie mi bardzo szybko, dlatego że ja w tym czasie rosnę, wzrastam. Przed laty byłam w podobnej sytuacji, też miałam tą samą operację kolana i załamałam się. Miałam depresję. W tym momencie widzę ją całkowicie inaczej. Widzę ją jako dar, jako moment mojej transformacji, dlatego że świadomość zmienia wszystko. Widzę też, że po prostu ten czas to jest odpowiedź na wszystkie moje prośby. Od dawna czułam, że chcę pracować online, że chcę mieć wolność działać z każdego miejsca na świecie. I wszechświat po prostu mnie słucha, doskonale mnie słucha, cały czas. Teraz mam przestrzeń na to, żeby się rozwijać w internecie, mam przestrzeń, żeby tworzyć, żeby inspirować, żeby pomagać innym ludziom na poziomie duszy i umysłu. Ja nie wierzę w przypadki. To jest po prostu prowadzenie. Chciałam zmiany, a życie mi ją dało. Być może nie w taki sposób, jak faktycznie bym chciała, ale na pewno w taki sposób, jaki ja tego potrzebowałam. I moją misją jest po prostu praca z ludźmi, z ich psychiką, z ich świadomością, z ich emocjami. I to, co kiedyś było wizją, zaczyna się w tym momencie dziać. Być może w trochę bolesny fizycznie sposób, ale akceptuję to.
Czasem po prostu trzeba coś stracić, żeby zrobiło się miejsce na nowe, na to, co naprawdę ma znaczenie. Ja po prostu wiem, że wszystko jest darem.